Siemaneczko, z tej strony TOBIX i dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj witam Was w trochę innym odcinku, ponieważ dzisiaj będziemy kręcić sobie kołem fortuny w Roblox i właśnie to koło będzie decydowało, w co mam dzisiaj zagrać. Ym, znaczy, mogli, mogliście się już zorientować po tytule, ale no, więc to my już idziemy do tego koła i sprawdzimy, co dzisiaj, w co dzisiaj będziemy grać. Dobra, jesteśmy już i em, koło fortuny gier w Roblox. No i tutaj mamy takie różne rzeczy, e, jak na przykład Cat, Strongman Simulator, Piggy, Piggy Buildy Mod, Obby Creator, Obby Losowe, Color Block, War Simulator, A Wall for Other, no i takie różne. E, tego nie bierzcie pod uwagę, to jest z... Tego nie mogę zmazać, bo to jest z poprzedniego filmu, który się niezbyt udał, a tego już nie mogę zmazać, e, więc po prostu zapamiętam sobie. E, a więc dobra, kręcimy kołem. I co dzisiaj będziemy grać? W War Simulator dzisiaj będziemy grać, ale jeszcze to potem druga gra. I w losowy parkour, okej. Okay. A więc ja, my już sobie idziemy do Robloxa, War Simulator i losowy parkour, okej. Okay. Więc dobra, jesteśmy już przy moim komputerze. Czekajcie, ustawię sobie. Okej, powinno być dobrze i e, zaczynamy od e, War Simulator. War Simulator to łatwa gra, ja już tam War Simulator. Um, to jest łatwa gra. Legend, czyli była jakaś aktualizacja? Nie, nie ma. Mm, a więc dobra. Sprawdzimy, czy ktoś będzie ode mnie lepszy. Znaczy, szczerze to myślę, że nie, bo jestem już tam dosyć dobry. Była do, do, dosyć duża aktualizacja, odkąd ostatnio w to grałem. O, teraz odepnę. Strasznie dawno w to nie grałem. <coughs> Przepraszam. Mm, Okej. I zaczynamy rundę. Dobra. Jak widzicie, jestem najlepszy. Mam dwunastego rebirta i tak myślałem. Nawet nie, nie ma jednego rebirta. Nie biję jakimiś <laughs> mieczami, które, które mam z najsłabszej krainy, tylko miotaczem ognia. Mogę jeszcze wezwać samolot, ale nie jest mi tak za bardzo potrzebny, bo to już jest o wiele lepsze. Dobra. A to jest teraz. Dobra. Mam też nieskończone ammo. Wiem, wiem, dosyć dużo, dużo yy, sprzedałem na tą grę. No ale co poradzić, to była moja ulubiona gra. Teraz moja ulubiona gra to Murder Mystery. Mam jeszcze tutaj tablet, tablet... Co?
Apteczkę, ja, ja musiałem powiedzieć tabliczkę. E, a ja jeszcze mam tutaj tab-, e, apte-, apteczkę, którą mogę leczyć, inny, leczyć innych graczy, jak mają mało H P. Ale okej, ja już chyba będę wchodził do głównej sali. Tam jest czołg. Naj-, najlepsza część to jest właśnie ten czołg. Ja zawsze uwielbiam rozwalać ten czołg, bo on mi nic nie zadaje, a z niego się jeden bilion zarabia na moim rebircie. Na, rebircie? Na moim rebircie. I patrzcie. No może nie, nie może, mo, może nie dziesięć bilionów, ale yy, dużo i tak. W ogóle to ja mam strój Questa sześć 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 i mam też nick Quest sześć sześć sześć, mm, żeby ludzie się nie bali. O, no ale tutaj też jest fajnie, bo tutaj można... Okej, i najlepszy w grze poleciał. Dobra, tutaj kolejny jakiś gościu przyszedł. O, strasznie się tego dużo spawnuje. Tego gówna. Dobra, a więc tutaj i tam. <clears throat> Oj tak, piękne czasy. O, może jeszcze, nie wiem, czy wam, czy wam pokazywałem, jak już działa ten samolot. No, pokażę sobie. O, weźmie na przykład Montego. I za chwilę powinien nadlecieć. Siam. O nie. No gdzie to jest? Dobra, nie wiem. Co? Jakim cudem? E, no to się tutaj w ogóle nic nie było słychać, ani nic się nie pojawiło. No ale jak widzicie, tamten... Nie ma go po prostu. Mm. No, ucieka ode mnie. Mam pomysł, żeby pomóc, żeby przyjść do tamtej krainy i... O, w końcu ktoś, kto ma drugi rebirth. W końcu ktoś w miarę dobry. O. Okej. I rozwalony. Ała! Ym, kolejny rozwalony. Nie, no nie, z nim jest za łatwo. Dobra, jeszcze tamten. Wiem, spróbuję go zabić z tego. E, e, e. Z tego. Zabiję go prędzej czy później.
Wow, patrzcie, zabiłem go! Ale to, to, ej, nie, no nie, to jest za dobre, ja idę na nich. Ty, kolejnego, nie. Dawaj i kolejnego jeszcze. Nie, no to jest za dobre. No co jest? Teraz granatem próbuję. No wow, ale on jest dobry. Patrzcie, jak wszystkich rozwala. To to już w ogóle nie jest potrzebne. Teraz idę na Overworlda. No patrzcie, jak łatwo jest z nimi. Dobra, a teraz jeszcze tym spróbuję. Nie, no nie, tym się nie da grać. O, tutaj. A. A, co się stało? E, kto... Aha, ej. Czy ja rzuciłem przez przypadek bombę jakąś? Bo ja, ja tego nie... Dobra, nie wiem. Ale ja idę na czołg. Wiem, wiem, jest w zniszczeniu, ale za trzy, dwa... <clears throat> Za trzy... Było tak blisko! Mówiłem! Za trzy, dwa... Dobra, teraz go pokonuję. No i fajnie. Po czołgu. Mm. Ach. Ej, ale on, nie wiem, ja bym się poddał od razu już. Z, yy, znaczy, na ich miejscu to ja bym się poddał już dawno. Jak Boże, oni się szykują na pewną śmierć. Ej, ale tak w ogóle teraz sobie zdałem sprawy, <clears throat> że jak jestem tutaj teraz... Nie, teraz sobie zdałem sprawę, że przez cały, tego całego rebirta chyba jeszcze nikt mnie nie zabił. Bo mam jeszcze pod, bo mam... Patrzcie. Mam wszystkie game, Game Passy do tej gry kupione. Wiem, wiem, dużo na to wydałem. Za chwilę. Mm. Zaraz. O kurde, ponad dwa tysiące. E, no więcej. Ty więcej niż trzy tysiące na to wydałem. Ty tak, więcej niż trzy tysiące. Ej, zaraz, zaraz. Zaraz. Tutaj jest już... Powiedzmy... Powiedzmy, że tutaj jest już z e, tysiąc, powiedzmy pięćset. No i tutaj ci te wszystkie Game Passy. E, no, no spokojnie przecież, chyba nawet cztery tysiące Robuxów na to wydałem. Nie wiem. <clears throat> Ale teraz jestem, to jestem tak O P. To zaraz, a w ogóle ktoś już... O, jeden jest tutaj i... O, jeszcze mu długo brakuje do futurna. Do przyszłości. A, a, okej. Pokonany i kolejny pokonany i... O, czołg. E, pokonam go granatem, bo jak każdy wie, granat jest blokujący. Dobra. A to jest opóźniona reakcja tego, tego, tej bomby. No wow, ale to wszystko wybucha! No nie! Jak przecież pewnie ten budynek można rozwalić tą bombą. <clears throat> Okej, dobijam e, czterdzieści jeden tysięcy i może idziemy na ten losowy parkour. Okej. Okej. Okej, czterdzieści jeden bilionów. Znaczy bilionów, ja chyba wcześniej powiedziałem tysięcy. Okej, bilionów i idziemy na grę, parkour. A nie, może tutaj chyba mam parkour losowy. E, wybiorę sobie, to znaczy... A nie, w sumie to... Nie, należy par... No, ja trochę wolno piszę na tym telefonie, znaczy na tym, na tej klawiaturze. E, dobra, i losowy parkour. Lele. Okej, wysoki parkour obby, okej, w to gramy. Cool Ace parkour obby, trzysta pięćdziesiąt etapów. Dobra, dużo. <clears throat> Zgadzam się. No i sprawdzimy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli to będzie jakaś słaba podróba, gdzie jest jakaś podróba Squid Game, to wychodzimy po prostu. Ale nie. Tak myślałem. Okej, co to jest? O kurde, nawet dobrze zrobione to jest. O Boże, trochę... Ja mam mega skrzywiony komputer i trudno się mega gra na tym. Aha, aha, bo to chodzi o to, okej, ja myślałem, że trzeba potem skakać. No, łatwe to jest. Um, aha, teraz trzeba potem skakać, dobra. Dobra, dobra. I okej, tutaj nic takiego nie ma. Dobra. O, dobra. Dobra, już myślałem, że spadnę. Dobra. Kolejna. I okej. Zaraz potem nie można skakać? Nie. Aha. E, no to, to jest, to jest jakieś łatwe. O, patent. To, to. Okej, środkowo. No jest.
No! Środkowe! Środkowe! Chodź. Ja tej typierze pomogę. Hej, halo. Środkowe! Środkowe! No środkowe! No środkowe! Środkowe! Halo! Halo! Środ... Środkowe! Dobra, nie, <laughs> nie wiem. Ona chyba nie chce. Okej. Ja nawet nic nie widzę, mam tak skrzywiony ten. Okej. Aha, dobra, bo to trzeba wybrać. Albo. Otwier... Coś się nie udało. A, przynajmniej się tutaj łatwo respawnuje, że nie, że trzeba musisz czekać pięć sekund. Okej. <clears throat> Okay. Zaraz, mam rozumieć, że niebieskiego nie można dotykać. Dobra, takie dosyć nudne. Okej. Teraz. Okej, to jest dobre. <clears throat> O kurde. <laughs> Dosyć takie to było głupia śmierć. Co? Nawet nie zauważyłem tamtego, bo... Bo nie dość, że ja mam tak biało. O, ja nawet nie mogę tego rozróżnić, bo ja mam tutaj tak biało. Znaczy, bo ja mam tak skrzywione i wszystko to jest takie bielsze w, w moich oczach. O. To. Dobra, ej, sprawdźmy. Sprawdź, sprawdźmy to, to... To, to niby my super patent na przechodzenie parkurów. Na przykład chcę iść tam. Zaraz to działa? Zaraz, halo. Tym? A, dobra, tym. No i chcę iść tam. Czy to działa? Ty, działa! Chyba pierwszy raz. A nie, no tutaj było, wystarczyło normalnie iść. Albo tutaj. <clears throat> No dobra, a tutaj pewnie, tutaj na sto procent umrę. No tak, pewnie, bo to nie rozpoznaje w ogóle, czy to jest to, czy to. Dobra, no, co się stało? Dobra. A przynajmniej to, czy przejdziesz. O, przechodzi, wow. No halo, no ja chciałem tutaj. No i fajnie. Teraz tutaj. Wystarczy tutaj normalnie iść. Yy, teraz tutaj. A, nie wiesz, nie wiesz. A tak swoją drogą to fajna... Tak swoją drogą to fajna animacja. Dobra, nie wiem, nie da się. Nie wiem, kto jest taki... Nie wiem, kto jest takim downem, który tego używa. Ale bez, oczywiście bez urazy.
Okej. Okay. Jesteśmy na trzydziestym piątym stage'u. Yy, no to dobijemy do czterdziestego i może już kończymy odcinek. Bo nie wiem, kto by chciał się patrzeć na jakiegoś bambola totalnego, który yy, przychodzi z stage'a jakiś, w jakimś upośledzonym... Oczywiście bez urazy, w jakimś parkurze upośledzonym. No Boże, tutaj. <laughs> Essa, zgadłem. Nuby, które nie wiedzą. To! To! Boż. Nawet jakbyście nie wiedzieli. No bo poświęcili się, poświęciłem się, no a teraz...
Hello, darkness, my old friend.
<coughs> Okej. Biedny nubek. Dobrze. Teraz to? Nie. Tym. Ty, co się... Czy to było... Co to było? Dobra, już się bałem, że umarłem, dobra. I... O Boże, to dosyć szybko idzie, już jest na czterdziestym szóstym. Dobra, dobijemy do, pią- do pięćdziesiątego. czterdziestym siódmym i teraz robię trzysta sześćdziesiąt. trzysta sześćdziesiąt. Okej. czterdziesty dziewiąty i to będzie już ostatni stage. Serio? Po czymś takim jest stage? Serio? Wy chyba żartujecie. No i fajnie. No i to by było na tyle. Ym, upewnijcie się, że nie oglądaliście poprzednich odcinków. Ym, yy, no i... O, wiem. Mam dla was challenge. Um, o ile będą tutaj komentarze włączone, jeżeli YouTube mi włączy komentarze pod tym filmem, y, to napiszcie, z jakiego odcinka było y, pierwszy raz się wzięło, upewnijcie się, że nie oglądaliście poprzednich filmów, a ja wam przypnę serduszko. Umówmy się tak. A więc to by było na tyle. Upewnijcie się, że nie oglądaliście poprzednich filmów. Ja już się z wami żegnam. No i pa!